To nie ja. Po prostu wysypałam wszystkie pędzle. Cześć, witajcie, dzisiaj przyszedłem do Was z kolejnym filmikiem i zrobimy sobie ten makijaż, który mam właśnie na sobie. I użyłam do tego makijażu tych dwóch paletek. Jest to Sorbet Eyeshadow Palette i Electric Plum z serii Lovely. I szczerze Wam powiem, że nie będzie to test pierwsze wrażenie, ponieważ ja już miałam okazję używać tych dwóch paletek i innych w sumie też z tej serii, bo mam wszystkie. Aczkolwiek ostatnio bardzo często używam tej paletki, ponieważ ma piękny niebieski i zielony kolor, takie wakacyjne. Ja takie ostatnio bardzo lubię, ale stwierdziłam, że nagram ten filmik, bo może są wśród Was osoby, które zastanawiają się, czy warto kupić te paletki, bo są dość tanie, można je dostać w Rossmannie. Więc jeśli jesteście ciekawi, czy kupić tą paletkę, czy tą, czy którąkolwiek z tej serii, zapraszam Was do obejrzenia całego filmiku, ponieważ o tym powiem na samym końcu. Jak widzicie, twarz mam już przygotowaną do makijażu. Jedyne, czego brakuje, to oczy. Nie nagrałam Wam, jak maluję twarz, ponieważ stwierdziłam, że to bez sensu, tym bardziej, że zazwyczaj do makijażu twarzy używam tych samych produktów, więc żeby zaoszczędzić Wasz czas, zrobiłam to poza kamerą i myślę, że od razu możemy przejść do makijażu oczu. Prezentuje się makijaż już w całości. Wytuszowałam swoje rzęsy i przykleiłam sztuczne. I powiem Wam, że jestem nawet zadowolona z tego, jak ten makijaż wyszedł. Jedyny minus to taki, że próbowałam robić cut crease, którego nigdy wcześniej w życiu nie robiłam i napotkały mnie małe problemy z tymi cieniami, aczkolwiek nie jest to wina cieni, tylko tego, że po prostu nie potrafię robić cut crease i nie wstydzę się do tego przyznać. Będę ćwiczyć, nauczę się tego, aczkolwiek nie jest to wina cieni, że miałam jakieś tam problemy, ponieważ cienie bardzo dobrze się blendują, jak mogliście zauważyć, są mega dobrze napigmentowane. Ogólnie zauważyłam, że w kamerze wyglądają mniej intensywnie niż w rzeczywistości. W rzeczywistości są bardziej intensywne niż w kamerze, ponieważ kamera zjada trochę kolory. I nie miałam absolutnie żadnych problemów podczas blendowania. Kolory ładnie się ze sobą połączyły. Mega mi się podobało, jak ten jasny zielony cień połączył się z tym niebieskim cieniem, z tym jasnym niebieskim cieniem. Nie, nie zrobiła się żadna plama w tym miejscu, tylko ładnie się ten kolor zblendował i pomiędzy tym blendowaniem między zielonym a niebieskim stworzył się taki piękny kolor. I nie jest to taka, wiecie, kreska odcięta i wygląda naprawdę bardzo ładnie. Także przejdźmy do szybkiego podsumowania. Ja dzisiaj użyłam tych dwóch paletek i jednego cienia z paletki Candy Box. I jeśli zastanawiacie się nad zakupem tej lub tej paletki lub jakiejkolwiek z tej serii, to ja Wam z czystym sercem mogę je polecić, ponieważ wszystkie są bardzo dobrze napigmentowane i dobrze się blendują, także nie zawiedziecie się. Jedyne, co pozostawia wiele do życzenia, to moje umiejętności. Ja przyznaję, że mistrzem makijażu nie jestem i niezbyt jeszcze potrafię się malować, aczkolwiek cały czas się uczę. I gdyby nie to dzisiejsze cut crease, który próbowałam zrobić, to byłabym w stu procentach zadowolona z tego makijażu, aczkolwiek i tak mi się bardzo podoba.
To by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że filmik jak i makijaż Wam się spodobał i widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia, pa!